I jak jesteś zadowolony z losowania? Trafiliście na Spartak, no to nie jest Tottenham ani Athletic Bilbao.
No, myślę, że jest dobra drużyna. Myślę, że Athletic albo Tottenham są ciężkie drużyny niż, niż ten Spartak Moskwa, a priori. Ale myślę, że ja jestem zadowolony z tym losowaniem.
A ty chciałeś trafić na, na Athletic, bo to jednak bliżej.
E, byłoby fajnie, no, iść tam do, do Hiszpanii, e, do Athletic, mają bardzo, bardzo ładny stadion, e, kibice jest tak jak tutaj w Legii, że cały czas e, dopingują, jest super atmosfera tam w La Catedral. No i jaki mecz do, do Athletic to jest bardzo blisko w Pamplona, no byłoby fajnie, ale też wiem, że to jest bardzo ciężka drużyna, bardzo dobra budowana i, i byłoby ciężko ten, ten mecz.
Spartak Moskwa to będzie trudniejsza drużyna dla was niż Gaziantepspor?
No zobaczymy, no ale wszystko przed nami. Ten, ten zespół też był bardzo dobra drużyna, bardzo ofensywna drużyna, bardzo dobre techniczne piłkarze. No i zobaczymy, no. Myślę też, że oni mają takie sztuczne boisko, tak? Także no my też musimy trenować trochę tam, bo, bo to jest trochę inaczej też, jak skoczy piłka. Ale, ale zobaczymy, jak powiedziałem, wszystko przed nami i zobaczymy, tak, tak to będzie.
To, że gracie pierwszy mecz u siebie, będzie miało znaczenie?
No trochę, no byłoby fajnie, jak drugi mecz był tutaj na Legii, ale, ale są, są dwa mecze, także sto osiemdziesiąt minut i także musimy robić wszystko, żeby, żeby awansować.
Jaki rewanż na Łużnikach się odbędzie? Ponad osiemdziesiąt tysięcy kibiców na stadionie, a trenerem Spartaka jest chyba dobrze ci znany Walerij Karpin, który kiedyś tam był gwiazdą ligi hiszpańskiej.
Mhm. Tak.
Obawiasz się troszeczkę tego meczu przy tak dużej publiczności, bo w sumie rzadko, Legia rzadko kiedy ma okazję grywać na, na takich kolosach.
No jest dobry, dobry stadion, ale zobaczymy, czy, czy tak będzie dużo ludzi, czy nie, ale, ale wiesz, tutaj też, też super atmosfera, może nie osiemdziesiąt albo siedemdziesiąt, ale mamy dwadzieścia, ale to jest tak jak było tutaj, nie wiem, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, bo dopingują cały czas i na boisku czasami nie, nie możesz e, rozmawiać z, z kolegami, także trzeba być skoncentrowany na meczu i, i dobrze, będzie dobrze.
Mhm. Piotr Polczak mówił, że Spartak gra troszeczkę tak jak Gaziantepspor. Silny, silny w ataku, ale troszeczkę słabszy w defensywie.
Mhm.
To jakaś taka dosyć konkretna podpowiedź dla was?
E, Troszeczkę drużyna mają taki, jak widziałem kilka razy, taki wysoki napastnik, taki silny, no. To jest prawda, że, że ofensywie zawsze mają dobre piłkarze i może, tak jak powiedziałem, defensywnie trochę Możemy, możemy tak e, robić kilka rzeczy, tak? Ale no, myślę, że powoli, powoli, mecz na meczu czujemy się coraz lepiej, no i myślę, że, że będzie dobrze.
A czy nie będzie wam przeszkadzało to, że Spartak jest w trakcie sezonu i ma już ze sobą osiemnaście meczów ligowych? Wy de facto w niedzielę dopiero inaugurujecie sezon ligowy.
Mhm. A pierwszy mecz jeszcze za, za dwa tygodnie, także jeszcze mamy trochę czasu, żeby, żeby rozegrać jeszcze kilka meczów, no. I żeby czuć się coraz lepiej fizycznie i technicznie tutaj na boisku.
Dzięki.
Jaki to może być znowu wyrównany mecz, tak jak z Turkami. Taka twarda męska walka.
A myślę, że musimy grać tak jak, tak jak wczoraj, agresywnie, blisko siebie, e, bo wiemy, że, że jak dasz trochę, trochę no, swobody albo,
Swobody?
Luzu.
albo metry, no to oni, oni potrafią tak, tak robić, no. Także jak widać wczoraj, że, że jak jesteśmy razem agresywni, no możemy robić dużo rzeczy, na kontra mamy bardzo dobre zawodnicy, także jest okej.